Dziś są na zasłużonej emeryturze, choć jeszcze nie tak dawno uczyli dzieci i młodzież. Dalej jednak można ich spotkać w szkolnych murach, bo dalej są aktywnymi działaczami i społecznikami. W końcu nauczycielem jest się przez całe życie, a do wykonywania tego zawodu niewątpliwie potrzebna jest pasja. Dzień Edukacji Narodowej w naszej gminie świętowali nauczyciele emeryci.
Szkoła to miejsce dla ludzi z pasją, a ludzie, którzy ją posiadają, mogą zmieniać świat na lepsze i zarażać pasją innych. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej wszystkim nauczycielom emerytom składam najserdeczniejsze życzenia. Dziś jesteście Państwo na zasłużonej emeryturze, ale jeszcze tak niedawno to Wy uczyliście dzieci, młodzież poznawać świat, to Wy tworzyliście fundamenty naszych szkół.
We wspólnym gronie wspominaliśmy minione czasy, ale także dziękowaliśmy im za cenną lekcję, którą większość z nas do dziś jeszcze pamięta. Życzenia na ręce wiceprezes Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Świdnicy pani Małgorzaty Mikosz-Salwowskiej złożyli z tej okazji burmistrz Przemysław Sikora oraz Wioletta Piotrowska, wicedyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie.
To jest trudny zawód, ale wdzięczny zawód i cieszę się, że jesteście tutaj dzisiaj. Jesteście tak uśmiechnięci, pełni energii. Tej energii wam życzę. Dziękuję, że jesteście. Dużo miłości, dużo radości, dużo energii, dużo uśmiechu przede wszystkim. Wszystkiego dobrego na następne lata, na dzisiaj, na następne lata. Naprawdę dziękuję za wszystko i na pani tutaj wiceprezes ode mnie kwiaty, kwiaty dla was wszystkich, dla pani, dla panów.
Spotkanie emerytowanych nauczycieli było również dobrą okazją, aby zasiąść przy wspólnym stole, złożyć sobie życzenia, porozmawiać i wspólnie się zintegrować.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej burmistrz Przemysław Sikora złożył także podziękowania na ręce dyrektorów szkół.
Z okazji tego pięknego dnia, to jest naprawdę piękny dzień, ciężka praca, wymagająca, ale mam nadzieję, że dająca satysfakcję i radość, a patrząc na wasze twarze, mam nadzieję, jestem przekonany, że tak jest. Wszystkiego dobrego.
Podziękowania otrzymali Barbara Nowak, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie, Mariola Czarnecka, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia UNICEF w Imbramowicach, Krystyna Wardach, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Astrid Lindgren w Zastrużu oraz Bernadetta Lesiak, dyrektor Bajkowego Przedszkola i Żłobka Miejskiego w Żarowie. Wszystkim naszym nauczycielom życzymy dużo zdrowia, radości z każdego dnia oraz wytrwałości w pokonywaniu trudności.